Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Enter the Gungeon. No i dzisiaj spróbujemy sobie dojść do sekretnego pokoju pierwszego. No, to jest jakby główny, główny cel, jaki chcę zrobić dzisiaj. No, powinno się udać raczej. Tylko mi dwóch kluczy zabrakło, bo nie zapomniałem, że takie coś w ogóle trzeba. Okej. Ech. Nitka dostałem z głupoty mojej, ale to nieważne. O! Chłop od bufów się pojawił. Nieźle. Ała! Kurde. Jeszcze flak mi się zrobił, nieźle. Po prostu nieźle. Dobra. No i mam tutaj skrzynkę, ale ją sobie pominiemy, bo potrzebuję dwóch kluczy. A pyk. Oj, mamy pokój. Z ogniem. No, nice. O kurwa. Nice, przeżyłem. Ja pierdolę. Oj, to jest... Ja musisz uważać muszę, żeby to nie, tego nie rozwalić czasem.
Wiadereczka. I co, udało się? Nie, jeszcze jeden wróg jest. No jest. I mamy dwa klucze, dobra. Także teraz to już sobie odpalę. I tutaj. I zgasimy to, już pociągniemy za wajchę. No, jakąś wajchę, no nie, coś tam jest. Coś tam... I tu już mamy nawet pokazane, gdzie jest ten sekretny pokój. Także gitarka, no. Tak, klucze, no, no właśnie, jak będę miał więcej kluczy niż dwa, no to wtedy dopiero się tym zajmę. Otwieraniem skrzyneczek. Okej, boss room. Mam. Są. Nie będę miał jakichś tych? U. Szklanki, dobra, i mamy sklepikarza. Naprawdę nie będę miał żadnej broni na bossa? Nie no, będę miał. Dobra, weźmy teraz tak, N C P N C, lewo, prawo, dawaj to. No, to jest dobra broń. <clears throat> Także idziemy na boska. Powinno być nie najgorzej z taką brońką. Gorzej mi właśnie startową brońkę i też bliźniacy. Kurwa. Jakiś lewak mi poleciał. Niestety. Nie poleciał. Dobra. Okej. Chyba się uda, no. Dobra, jeden hitek. No dobra, nie? Jakoś lepiej jeden hitek niż no właśnie. I mam tutaj snajperę taką. W takim razie nie pozostaje nic innego jak pójść się tutaj. I idziemy do sekretnego pokoja.
Także no, cyk. I zobaczymy, co tu się odpierniczać będzie. I z ciekawości idę po prostu, bo raczej tam nic... No właśnie, ciemnica, komora. No zobaczymy, co to po prostu będzie, nie? A, dynamitek. Więc klucz do celi, dobra. O kurde, zmutowane ziomki. Mnie to najbardziej chyba ciekawi, jaki to boss będzie. W tej ciemnicy, nie? Dobra, tutaj się chłop odpalił. Ale szybko się nim zająłem. Okej, szlamek. No jest, kurde, trochę trudniej. O jest, wleciałem w pocisk. No nie. Aj. No to armorek jeden. A sam się, król się. O kurwa, to jest grzyb. Dobra, nie, ja muszę bronić. Co się odpierdala, no kurwa, ile to jest z mobów. No jest ciężej, jest ciężej, to no, no, no. O, te grzyby mogą się... Widzę, że jeszcze żyjesz. No jeszcze żyję. I chyba cena mi podskoczyła do tego. No trzydzieści razy. Potrzebuję zwykłego klucza, nie? Dobra. No cena jest jak na drugim, na drugiej komorce, dobra. Ty, no ja będę musiał trochę postrzelać tymi brońkami w takim razie, dobra. I tutaj teraz mam pojebany pokój. A! No i chuj. Dobra, jeden damage, nie aż tak źle. Oj, tu mamy klucz do celi. Siema. Wow, dzięki za ratunek. Idę do wyłomu. No to jeszcze się zobaczymy, dobra. Uratowałem jakiegoś gościa, dobra, za jedno H P no to warto było. Coś nowego się odblokowało. O, i laga dostałem, nice. Dobra. Dobra, klikałem lekko tą brońką. Dobra, możemy iść dalej. No co tu się odpierdala? Dobra, przeżyłem. Ale tu więcej jest.
Dobra, jest, przeżyłem. Bez problemu większych. Jakiś item, jeszcze jakiś monetkę jedna. Fajnie, fajnie. O kurwa. Ja pierdolę. O kur, dobra, nie, no tak zepsuć. Trochę przypał. No kurwa, co to się dzieje? No tak, tak. Oni po prostu strzelają z shotgunem i po prostu więcej. Więcej. Po prostu ten. Szybsze strzały chyba mają. Więc no. Ale poza tym to nie jest jakoś super źle, to wiadomo, no, trochę są ciężsi. Elo. Dobra, idziemy to na górę. O ja pierdolę, są kolce jeszcze, o kurwa. No. No pyk. Idziemy dalej. O ja pierdolę. Dobra, przeżyłem. O kurwa, dobra, nie przeżyłem. A przeżyłem. Nieważne. O Jezus, dobra, poje... dobra, mam tutaj lekki problem. I kurwa, bo ślepaka zmarnowałem. No najpierw tego zielonka, znaczy tego Buffermeista trzeba pokonać. Dopiero potem mogę się resztą zająć. Ale już mi serduszko zostało, no kurde.
Pyk, najpierw tego i potem ten. A mamy to. Dobra, ja chyba pójdę do sklepu w takim razie, bo już kurde, no problemy są lekutkie. A pancerz i... Nie wiem, kas, dobra, to X D. Dobra, pójdźmy tu na chwilę w takim razie, bo tam jest sporo łażenia. Ach, kurwa, co to jest? Kwadraciek i nietoperz. No takiego komba się nie spodziewałem tutaj. Niestety przez to straciłem życie. Kurwa. A jest, przeżyłem. O kurwa, dobra, nie, ja tej brońkę wyciągam jakąś potężną. Dawaj, pistolet dla zdrajcy napierdalam. Nie ma co, no widzisz to, co się dzieje? To jest chaos. Nie ma co oszczędzać tutaj na nabojach. Dobra. Mamy luźny pokój ze skrzynką. Dobra, to w takim razie teraz idziemy jeszcze tam i tam pewnie będzie boss room. Na pewno tam będzie boss room. I kurde, muszę znowu przez ten pokój przechodzić chyba, nie? Dobra, na luziku. Jak wiesz, co się, jak wiesz, co jest w tym pokoju, to aż tak strasznie nie jest. Także idziemy dalej. Albo jeszcze zanim pójdziemy dalej, chciałem sprawdzić, czy, mi się, czy telefon sobie wyciszyłem. Oj, mamy boss rooma, dobra, X D. No to teraz tak, chyba pytanie. Połowa serduszka czy klucz? Daj klucz. Tak tutaj wejść i mam tutaj stary her, to co to robi? Czytamy. To jest pasywka. Dziwny, okej. Ty, może to działa tak, że mogę ten, co pokój, co komorę mi się odnawia ten pancerz. Nie wiem. Zobaczymy. I co? Chyba tyle z tych pokoi ciekawych. Dobra, to i w takim razie pyk. Idziemy na bossa. Boss komory. Sekretny. Blob. Blobu Lord. Dobra.
Okej. Okej. O kurwa! Dobra no. X D. Ha! No w takim razie do wyłomu szybki powrót. Ja pierniczę, dobra. Nie, chyba na razie się tych sekretnych pokoi nie będę, nie będę ten łapał. O, co to jest? Witam, witam. Witam ponownie podróżujący, podróżujący hipermarket. Dołga wrócił, zobaczcie wyposażone wyroby. A. No ale nie jesteśmy stary. Oj, mamy ziomka. Właśnie tego słowa nie, nie widziałem cię tu wcześniej. Ha. Co tu się po... Co, co cię do tego podkusiło? No to, że to spadło. Znaczy to, że mogłem w interakcję wejść z tym. Dobra. W takim razie to jeszcze mogę sobie wejść tutaj osiem i osiem, czyli szesnaście kredytów, żeby tutaj wszystko mieć. Oho. Dobra. Także tak to wygląda wszystko jak na razie. Mogę wejść do tej windy i spytać się go, ile potrzebuję na to. A itemki mi jeszcze daje właśnie, dobra. No nie sprawdzę, nie sprawdzę, dobra. Przynajmniej nie tutaj. Ile potrzebuję teraz mu dać w trzeci, na trzecią komorę, żeby windę zrobiło. Dobra. Także mi się wydaje, że chyba to było na tyle w tym odcinku. Odcineczku. Sekretna komora ogarnięta. Raczej tam nie będę zaglądał w najbliższej przyszłości, ale no na pewno kiedyś tam będę łaził więcej. No, także jak ci się ten odcinek podobał, to i łapkę w górę. Subskrybuj, być na bieżąco z kanałem i zostaw jakiś fajny komentarzyk. I widzimy się już no, jutro o szesnastej. Także trzymajcie się ciepło. No i do zobaczenia. No, pa pa.